W tą grę, czyli robienie salt. Ja już mam robienie salt w tył, bo sobie kupiłem. O nie, źle skoczyłem.
Would you like to double up?
Dlaczego źle? To mam, a już wiem, jak mam zrobić to. No, w końcu. No nie. To widzimy się, jak będę już na trzecim. To mówiłem, że się widzimy na trzecim. Szybko to trwało, więc robimy to. Jest! Wszystkie zaliczyłem. Kurde, nie trafiłem. Może kogoś sobie kupię, go nie?
Who would you like to dive with?
To jest konta czy za co?
Spend for free stuff.
Mogę mieć coś dobrego. Jeszcze raz sobie wylosujemy.
Where would you like to go?
Nowa mapa, no świetnie. Mam nową mapę gdzieś tu. Kurde no. Czekajcie i... No, 8 na 2. Kurde, niepotrzebnie się schyliłem. Dobra, lecimy dalej. Pada dzisiaj, więc nie mogę zrobić nic z piłki nożnej. Sorry, że nie robię prawie nic z piłki nożnej. Mogę coś nagrać. Tylko będzie troszkę trudno. Może jutro, jak nie będzie padać. Albo dzisiaj, ale wątpię. I uderzyłem. No to ten film będzie troszkę krótki. Ale będzie. Kurde no. Poczekajcie. Dobra, to lecimy dalej.
O, udało się. Muszę teraz, mi się musi tu udać. No, ciągle ta sama poza, jak spadam z tego trzeciego. I fajnie by było, jakby zostawili łapkę w górę i suba pod tym filmem. 50 łapek w górę pod tym filmem. Kolejna seria taka. O, w końcu dobrze zrobiłem. Jeszcze tutaj mam zrobić? Chyba coś oni oszaleli. Jak udało mi się? Udało mi się, widzieliście?
Right on.
Z 4 stopni normalnie.
Whoa, right on.
Musi mi się teraz tego udać. Ajej. Nie udało się. Więc lecimy dalej. To było akurat już proste. Te pierwsze już jest takie proste. No to lecimy dalej. Jeszcze chwilkę poczekajcie. No to lecimy dalej. Coś nie wyszło.
Oh, that looks like that hurt. Okay, where would you like to go?
Może sobie weźmiemy nową mapę.
Spend for free.
Jest reklama, więc poczekajcie chwilkę. Właśnie losuję jakąś kulkę. Się skończyła reklama.
Where would you like to go? Flip diving.
Oj, teraz na tym robię. To tylko jeden poziom. Nie wiem, o co w tym chodzi. To jeszcze... Ciekawe, z czego jeszcze będę teraz zrobił, jak teraz jest takiego czegoś. Co źle robię?
Backflop.
Co, mam na strzałkę skoczyć?
Okay.
Tutaj są stopnie. No i znów się udało. O, ja widzę tam taki największy. Jeszcze wyżej.
Ouch. Oh, you're gonna feel that tomorrow.
Jak ja mam to przeskoczyć? Niby. Za reklamę, bo tak daleko doszłem, to trzeba za reklamę. Co nie? To lecimy dalej.
We should get you a trophy or something.
Nie udało się za reklamę. Nie chciało się tyle czekać, bo była dosyć długa.
Hey, that's good. Cool. Ow. Oh my gosh.
Chyba sobie kark złamałem na tym.
Dobra, to muszę raz zrobić salto, czy dwa. To czekaj, no jeszcze. Musi się udać. Nic z tego. Dobra, teraz się uda. No co źle było. Już nie rozumiem. Poczekajcie, reklamę sobie włączymy tu. Dobra, mamy. Jeszcze raz. Ale jak miało mi się to udać niby? No dobra, to na tym miejscu skończymy. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Jak więc chcecie więcej takiej serii, to mówię 55 łapek w górę pod tym filmem i wtedy będzie kolejna właśnie taka seria robienia. Więc właśnie teraz kończymy. Widzimy się w następnych odcinkach. To nara.